Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kanale przepraszam, John Rambo. Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Johnny, witam was na kanale John Rambo i zapraszam na pierwszy gameplay, nie, inaczej. Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Johnny, mamy 27 maja, dzień premiery gry, która jest oczekiwana przez wielu, wielu graczy, przed państwem Watch Dogs. Pierwszy gameplay, mam zamiar na niego poświęcić około 20 minut, nagrać dwa gameplaye, a resztę kontynuować na streamie dziś w godzinach wieczornych, wstępnie około 21, 22, gdyż wcześniej mam zamiar streamować troszkę jeszcze Wolfensteina, którego również nagrywam. Żeby nie przedłużać, moi drodzy, ruszamy do boju. Nowa gra i zobaczymy, co ciekawego Ubisoft tym razem ma nam do zaprezentowania. A warto powiedzieć, że firma Ubisoft jest jedną z niewielu, które jeszcze dbają o klientów, dbają o graczy i starają się, aby ich produkty były możliwie jak najlepiej dopracowane i jak najlepszej jakości, w przeciwieństwie do innych firm, o których chyba wspominać nie muszę. Także zobaczymy, czym tym razem, oprócz Assassina, serii Assassin, uraczy nas Ubisoft. I wczytywanie. Oczywiście gra w wersji polskiej. Musiałem zainstalować najnowsze sterowniki do karty graficznej Nvidia, a mam GTX 670, 2 GB TwinForce. Do czasu, kiedy nie zainstalowałem najnowszych sterowników, gra mi się wykrzaczyła po pierwszym jej uruchomieniu. <clears throat> A kod dostałem przed 12, tak o wpół do 12 w nocy poprzedniego dnia. A więc zaczynamy, moi drodzy. Chicago. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wasze zdrowie?
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
All right, Aiden. Let's do it.
I'm hacking in.
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
It's ours. Stay focused. They got a nasty security system. How much we got?
100 grand in 30 seconds. God bless the rich and famous. We are the modern-day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
Do you hear yourself? What was that?
Hello. I think someone else is hacking in. Let's take a peek.
Let's not.
Stick to the plan, Damien.
Siphon the accounts and get out.
Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it.
Shit. It's scanning the system.
I'm almost there.
I'm shutting down now.
Don't you touch a thing. What the hell is that?
We need to abort.
We are not done. Help me.
Damien, it's over. I'm disconnecting.
Aiden!
A trzeba by było używać baterii Energizer. To by system nie padł.
Maurice.
Yeah?
You're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job. You're assigned Aiden Pearce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done.
Hit the family?
Got a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
Witam w Watch Dogs.
Houston, we have a problem.
You got me man.
Who gave the order?
I told you. I don't know.
You don't know.
Hit the family?
Not a problem.
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
So what do you think, Maurice? Did you scare me?
It was a job, man. I didn't know.
Who was on the other end of the call? Give me a name.
They never gave me a name.
Yeah, I'll tell you a name.
Oh.
Lena. Lena Pierce.
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
I want you to think very carefully. Think.
Look, man. Even if I knew a name, you couldn't get me talking. These guys. I heard stories, man, they're like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Some things you can't walk away from.
Please! Please!
Who gave the order?
I spoke to them on the phone and they told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know.
Give me a name.
I don't know!
A name!
Kill me, man. Just fucking kill me. Ah!
How's your memory now?
Ah!
Oj, nieładnie. A, i po kuśkach, i po łbie, i po kuśkach. Don't fuck with me. No dobra.
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
Mogę się poruszać. <clears throat> Na razie niewiele mogę powiedzieć po tych paru minutach. Wciśnij i przytrzymaj Q, aby zhakować. O! Czyli wynika z tego, że ten koleś zaatakował jego rodzinę. A koleś się zemścił. Dobra, to teraz tak. Przede wszystkim leki. Wziąłem leki.
I need to keep moving.
Składnik chemiczny, nie wiem do czego potrzebny, ale weźmiemy. Hakuj. Co tym razem? Składnik do wytworzenia jednorazowych zhakowań. What the hell? Never mind. A propos tego streamu, co miałem, o którym wspominałem, stream będzie odbywał się, tak jak mówiłem dzisiaj, w godzinach wieczornych na portalu jarok.pl, kanał LiveSpot HD. Wszelkie możliwe i potrzebne linki znajdziecie w opisie tego pierwszego odcinka i w opisie kolejnych odcinków również. A tymczasem skupmy się, co ja mam zhakować maszynę z napojami? You've gotta be fucking kidding.
Ja też tak chcę w pracy. Mamy w pracy takie coś, co wylatuje właśnie kola. Kurde, gdybym miał takie urządzenie do hakowania miał. Oj, ile miałbym coli w plecaku. Dobra, wychodzimy stąd, bo za długo tu siedzę. Przepraszam również za moją wymowę, ale dzisiaj miałem rano bardzo poważną sprawę w mieście i muszę trochę ochłonąć. Także przepraszam z góry. Dobra, i teraz tak, pytanie przyszło do podstawowe. Co z fizyką? Krzesło się rusza, więc fizyka jako tako jest zachowana. Zobaczymy, co nas czeka dalej. Wychodzimy z tego burdelu, bo tu więcej raczej nie zobaczymy, ani nie znajdziemy. Dotrzyj.
Yo, Maurice!
Dotarłem.
Yo, what's shaking, motherfucker?
Surprise, motherfucker.
Where the hell you been?
What?
He's talking to me. I leave you for 2 minutes.
Give me my bullets.
2 minutes.
I tossed him. But you said you'd kill him otherwise.
I told you to hold on to them, Jordy. Where you been anyway?
I had to make a call. And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up. Stop admiring your work.
Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
I don't like loose ends. Let's get them out of here.
No, too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time.
O!
Huh.
<laughs>
Nice shot.
Dobra.
Huh. Come on, you're not just a little interested in my phone call.
Let's do it.
All right, fine.
A, mam nadzieję, że
Tell me about your phone call.
Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right?
podobało się wam moje nowe intro,
We got 40,000 people above us. We need a distraction.
które dla mnie stworzył jeden ze znajomych z Battleloga oraz jeden z widzów YouTube'a.
I called the cops.
You didn't.
Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow.
Jordy, tell me you're joking.
No, I called them too. <laughs> Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow.
Or not.
Great. Punctual cops.
Yep.
I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
Coś ty koleś zrobił.
He's the shooter. I'm not through with him yet.
Okej, do roboty.
Dick.
Chicago Police! If there's anybody in here, identify yourselves.
Dobra, mogę się już znowu poruszać. Bohater działa z delikatnym takim opóźnieniem, co nie znaczy, że gra działa źle, po prostu bardziej realistycznie reaguje na wszelkie moje ruchy na kursory w prawo, w lewo i w drzewo. Ciśnij X, aby się ukryć. Tutaj raczej nie będę wdawał się na razie w bezpośrednią walkę. Czy ja mogę przestać się ukrywać?
Aha, mogę. Okej, to może pójdziemy tutaj.
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium.
Podajnik piłek.
Gangbangers.
A, mogę go chyba zhakować? Trzeba na pewno? Tak.
All right.
Teraz koleś tu powinien podejść.
Doesn't look right to me. Why are they killing each other? And why here, of all places?
Koleś. Coś tu się uruchomiło.
Looks like a gang hit. Wait. You think it's the vigilante?
O, pięknie.
Does feel like his brand of justice, don't it?
Oj, nie za daleko, bo nas zauważy. I teraz...
I always forget to get
Hop! Pięknie! Pięknie. Dobra, pierwszy... Jak to się mówi? Pierwszy policjant unieszkodliwiony. Zostały jeszcze 5000. Tamten się patrzy, to pójdę od drugiej strony. Już tu wejdę jeszcze. I co my tu mamy? Okej, leki sobie wezmę. A jak ja mogę na przykład wstać? Bo chciałbym wstać. Nie mogę wstać? Aplikacja media niedostępna. To jest zły guzik. Dobra, weźmiemy sobie to coś, co jest... A, kasa. Świetnie. Mamy pieniążki. Mamy chyba jakieś... Tak, schody chemiczne, dokładnie. Mogę otworzyć jakieś szafki, szafki, szafeczki? Nie. Dobra, to wychodzimy. I idziemy sobie tędy. Jeden został unieszkodliwiony. Nie wiem, ilu jeszcze jest. Trzeba się będzie przekonać. To światło mnie rozprasza. To oczywiście zostało zrobione to specjalnie. Szybciutko do ukrycia się. Tam nikogo nie widzę. Kurde, gdzie ten policjant jest, cholera jasna. Kurde, ukrywać się. A jest, dobra. Teraz tylko trzeba byłoby go w miarę szybko uśpić. I... Pięknie. Po robocie. Uff, trochę nerwów, ale żeśmy dali radę. Zwab. Czyli mogłem gościa zwabić do tego telefonu, koleś by to podszedł, ja do niego bym podszedł od tyłu i tak bym go unieszkodliwił. No ale... No cóż... Nieważny jest sposób, ważny jest efekt, a efektem tego jest to, że policjant został unieszkodliwiony. Ale ja bym chciał teraz normalnie chodzić. <coughs> Przepraszam. Czy on może wstać? Zaraz, spojrzę szybko w opcję. Szybciuchno. Klawiatura i mysz, zmiana sterowania na piechotę. Spacerowy krok Alt. A, chyba że Alt muszę załączyć. Wejście za osłonę X. Wejście za osłony C. Wyciągnij broń, to wiem. Walka wręcz, przeładowanie. Dobra, no powinno być dobrze. To teraz tylko tak, nacisnąć Alt. Alt. Nie działa. No cóż. Nie ma to, a trudno.
O, zaczął chodzić, okej. Dotrzyj do tego i co dalej? Aha, muszę stąd po prostu wyjść. No dobra. Jestem ciekawy, jak to będzie z optymalizacją, bo już w tej chwili mam kiepsko z FPS-ami, ale zobaczymy, jak będzie, jak wyjdę na miasto. Już to widzę, 20 klatek na sekundę. Stuknij Z, aby włączyć profiler. Aha, okej.
Looks like it unlocks from the other side.
No właśnie. Mogę stąd wyjść? Skradnij się obok policjantów. O Jezus Maria. Hakuj. A, mogę sobie zbadać dany teren. Tu jestem ja. Aha, no tylko co to daje? A, mogę przybliżać sobie jeszcze myszką. O, rewelacja. Tylko ja musiał teraz stąd wyjść. <laughs> He, nieudana identyfikacja twarzy. Ciekawe dlaczego. Jak ja mogę stąd teraz wyjść? Halo? Jak ja mogę stąd wyjść, z tego czegoś? No i wszystko się wyjaśniło. Wystarczyło przemieszczać się między kolejnymi kamerami, żeby zhakować urządzenie uruchamiające drzwi. Tyle w temacie. I właśnie nam się to udało. I właśnie mogę iść dalej. Tylko ja sobie może kucnę. A, teraz oczywiście jest cutscenka. Mam nadzieję, że to nie będzie na takiej samej zasadzie jak Max Payne 3.
He's not moving unless I give him a reason.
A w Max Payne 3 połowa gry to były cutscenki i filmiki, co mnie osobiście denerwowało. Dobra, to bierzemy tak. Elektronika.
All right.
Chyba że po prostu muszę go po prostu ominąć, no i tyle.
Take the bait.
No dobra, nie będę go ubijać w takim razie, skoro ten to po prostu gościa ominę i tyle. Próbowałem gościa utłuc, ale nie udało się.
Hey, you, sir.
This is bullshit, man.
Yeah, you, come here.
You ain't got no probable cause.
We're just talking.
Hey, man, look, I got my tickets right here.
No, keep your hands where I can see them.
Hey, this is bullshit. Jay didn't do nothing wrong.
Get back now. You're Viceroys, aren't you?
That ain't a...
Kamera.
Don't get smart. How did you two
Dotrzyj.
Bet she makes more than you do.
Yeah?
Hey, yo, Petey,
What?
Całkiem ciekawy system, ale trochę potrwa, zanim ja to ogarnę wszystko.
calm down, all right? Don't give him nothing they can use.
Something tells me if we run you shit stains through the system.
Dobra, wyjdź. Po prostu muszę ich ominąć i tyle.
I need to see ID. Both of you.
Well, I ain't showing shit.
You are in for a hell of a ride, dude.
No i uciekamy. Okej. I musimy dojść na dół pewno. Tak. To pójdziemy tędy. Okej, jestem.
Bad boy. The police are about to lock this whole place down. I'm stuck unless we create a major distraction. I want to cut the power and slip past them.
To the whole stadium? I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the ctOS with serious firewall.
Ja będę musiał pogorszyć sobie trochę ustawienia graficzne, bo widzę, że 30 FPS-ów
Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access point?
In the next room.
to trochę za mało.
But you'll need to find someone with security clearance.
Muszę jeszcze coś pogorszyć w takim razie.
Security guy should have access. With all these cops, there's gotta be one around.
Hey, you Alan?
Yeah, I am.
You got an evacuation plan, right?
Okej, znajdź i zhakuj strażnika, który ma kod
Good, we need to get moving on it.
We're not going to evacuate 40,000 people so we can play cowboys and Indians.
dostępu. <laughs> Operacja na otwartym sercu.
You got an isolated incident in the basement, we can close the basement. I got no problem with that.
Udziela się społecznie.
This whole place is about to fill up with Chicago PD.
To spróbujemy tego gościa z tym serduszkiem.
That's gonna cause a panic. We need to shut the game down and get people out of here safely.
Chociaż nie wiem, czy to się uda.
Oh, shut it down. I can't make that call.
Well, then call somebody who can make that call, please.
Okay, hang on.
Znajdź i zhakuj strażnika.
Yeah, get me Barry.
O, może ten. O, właśnie. Mam cię.
Well, tell him to call me ASAP. It's an emergency.
Co teraz?
So just how bad are things down there?
Włam się...
We don't know yet.
Co?
We're dealing with a crime scene, though. The coroner's on his way.
And why this gotta happen on my watch? Jesus!
Dobra, wychodzimy. Mam kod. Teraz co dalej? Kurczę. Nie lubię takich zabaw. Hakuj. Nie mogę tego z czegoś hakować. Nie ogarniam tego, przyznam się szczerze, że tego nie ogarniam. O, to mam hakować, kurczę. Właśnie. Ej, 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 nie, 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 nie. Jeszcze raz, w mordę jeża. Moment. Aha, albo otworzyć, dobra. Ach, to, dobra. No chcę to włączyć, co jest? Aha, zaciemnienie. I padł. <laughs> I cały prąd padł. A! Dobre. Jakie teraz, co ja tam mam zrobić? Wywołać zaciemnienie, okej. Teraz co? Okej.
We may have injured. We've got people filing onto the field.
No to biegniemy. W końcu się udało. No i wychodzimy. Uff, trochę z małymi problemami spowodowanymi brakiem znajomości systemu hakerskiego udało się uciec.
Where are you, Jordi?
What? Gone. I'm allergic to cops, so's Maurice, but don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars. Got a real beauty waiting for you in the garage across the street. Take it or leave it, I don't care. Gotta go.
<laughs> Nieważne prawo jazdy, ofiara przestępstwa publicznego, kolekcjonerka przedmiotów. Umieściła zdjęcie na Facebooku, zdiagnozowany aspirujący dramatopisarz, pisarz. Jeden na ofiar napadu. Boże święty, ile tutaj tych informacji jest. A jest ktoś lesbijką na przykład albo gejem? Dotrzyj. Ucieknij ze stadionu. Którędy? No to biegniemy. Ja ewidentnie będę musiał zmniejszyć grafikę, bo tutaj te 30 klatek to jest ewidentnie za mało. I tak jak teraz patrzę... Tam muszę biec? Gdzie muszę biec w końcu do cholery? Halo, halo, spokojnie. Auto na zamówienie. Mogę oddalić sobie mapę, dobra. A dobra, wiecie co? Ja tutaj przerwę nagrywanie, zmienię jakieś ustawienia w grafice i za chwilę wracam.